Ach.
Jaka czysta woda.
Źródło Wisły.
Tak?
Czyściutka, no. Pić można było.
O, napiłeś się chyba. <laughs>
Nie, tu nie piłem akurat. O.
Jeszcze droga do Baraniej Góry.
No, szliśmy na szczyt.
Wasza.
Ty siedziałeś w domu.
No, nie mogłem.
Dużo było powalonych drzew i w ogóle.
Pewnie jakaś wichura była. Ale widzę, że mieliście bardzo ciekawą drogę.
Hmm. Ciekawa, ciekawa była, ale...
Doszliście.
No. O.
Jakie piękne widoki mieliście.
Wiem.
Ale żałuję, że mnie nie było.
No żałuj, żałuj. Tu mieliśmy też postój, bo grupa się męczyła.
Właśnie widać. Właśnie widać Grzesia mówiącego. <laughs>
Ach, ten Grześ. Chmury. Byliśmy bardzo blisko. Tak.
O, to, to był chyba was przedostatni postój.
O, tu...
Bo już piliście.
No, nie, to był już ostatni postój.
Tak?
No.
Piliście świeżej.
Tu nalewałem też do butelki wody. Na pamiątkę. O, piję wodę.
<laughs>
Wtedy już nam brakowało wody.
Ale was uratowała Wisła. <laughs>
No. O, z tego akurat potoczku, tu zaraz z tego mniejszego. O, no tu była czyściutka woda.
To jest Barania Góra.
Tu już z jednej ręki piłem.
Piękna.
Jako pierwszy doszedłem na szczyt,
Czemu? Dlaczego? Czemu?
bo nie byłem zmęczony.
Ty biegłeś ponad.
O, punkt widokowy.
O, stąd będzie pewnie ładnie wszystko wyglądało.
No. No.
O, jakie piękne widoki.
A burza tam szła.
Szła?
No.
O, widać.
No.
Boże, jak pięknie.
Kilka wiosek nawet było widać. Szliśmy takim ciężkim szlakiem, a na Baranią Górę normalnie z jednej wioski prosta droga i strasznie łatwa i do wioski się do jakiejś dochodziło. Ale pięknie było.
Ale pięknie. O, zabawy z telefonem w łazience.
No.
Całą ekipą.
Ekipa.
Jeszcze, jeszcze jak Kasper był.
Pięcioosobowa na pięć osób na sześć metrów.
Dziku udający.
Świetna zabawa.
Sprzedający malucha przez telefon.
O.
O, Kasper otwierający okno.
Chciał skakać.
Samobójca. <laughs>
O, tu jak wybiegliśmy.
O, panika.
Już nie stwierdzę, co tam się działo.
Panika.
Ech.
O, tutaj na sól, sól, sól dzika.
Zga, zga, zgaga dzika, fajna zabawa. I skwaszone mleko.
Takie, że hej. <laughs>
No, górskie.
Dziku pijący sól. <laughs> Myślę, że mu zgaga przejdzie. O. To ja!
Ogniska.
<laughs> Palący kij Grzesia, fajkę pokoju. Tak.
Ciepło było. Mi wpadło coś do oka. Wtedy jakiś od kawałek czy coś do kącika oka się poparzyło.
Iskierka.
O, nasze namioty.
No, na kamieniach spaliśmy.
W dniu... W...
No ale cóż.
No, ciężko, bo... O! Po lewej namiot Grzesia, po prawej Kamila i Gucia, a tu nasz!
Gucia. Nasz namiot.
Nasz na widoku.
Pięknie.
Nasz bałaganik.
No. To nie bałaganik. O, tu czyściutko.
Dziku miał, dziku, dziku miał <laughs> najczyściej.
Ja miałem w środku. O.
O.
To ja idę. O, patrz, ja idę.
O, kojec.
Tutaj zrobiliśmy właśnie kojec dla owieczek. Tak fajnie było przez drzewa i miały dużo.
Budowaliśmy.
No i się wspinały na drzewa, żeby liście jeść. No, pamiętam.
No.
Tutaj tylu, a wcześniej to ja z Grześkiem sami przynieśliśmy to i było dobrze.
A tu baranki same.
No.
O.
Kochane baranki.
O takie dwa samce.
Na chleb to one były napalone ostro.
Ale na kapustę już nie. O, ucieka.
Uciekają do uli.
<laughs> Pszczółki.
Ule. Hmm.
A tu pani Magda prowadząca je.
No i wbiegły do końca.
Bardzo łatwo i szybko i zwinnie.
No wiesz. Jak na taki...
Grzesiu. O, dziku.
O, twoja pobudka, ty leniu. Całe dnie mogłeś spać i w ogóle.
No co, zmęczony byłem.
O, proszę bardzo, jaki <laughs> miś.
O,
Bayern. Śpiący. <laughs> O, ty nas kopałeś.
o Boże. To były czasy.
Togo.
<laughs>
O, proszę bardzo, już wiadomo, co tam się...
Moje pranie. Moje pranie.
Nie powiem.
Ale ja prałem chociaż. Prałem i wieszałem.
Nie powiem. Ja miałem na dodatek bieliznę.
O, ciężka pobudka.
Ciężka pobudka.
I mycie zębów z rana.
Rano, godzina dziesiąta.
<laughs> Ósma. O ósmej się wstawało przecież. O, tu dziku robiący kanapki.
Ja tam zawsze wstawałem jakoś... No. Przed meczem jeszcze, przed turniejem, pamiętam to.
No, to było fajne.
Uff. Fajnie było. Nawet zrobił dobre śniadanie, akurat to muszę mu go pochwalić. Te bułki z piekarni prosto, co poszedł rano. O szóstej poszedł.
O, no.
O.
Dla nas. O.
Tu jak strzeliłeś tą bramkę.
Piękną. Zaraz będzie ukazano. O.
No, tylko że tu trochę walki.
Trochę zabawy naszej. O, o, o.
Ekscytuj. Tu sobie rozciąłem w ogóle nogę i łokieć rozwaliłem.
Bum. Powtóreczka.
O, brawo!
O. Zdążyłem na czas. <laughs> O, tutaj próby Gucia nieszczęsne.
No, no tu próby. Ech, jak zwykle nic się nie dało.
No bo...
Wygra... Ile wygrałeś wtedy? pięć dwa? Nie.
Nie, nie, to było więcej chyba. <laughs>
Dobra, nie chwalmy się. jeden zero było już.
O, tutaj tu byłoby ładnie, gdybym przeszedł Gucia, ale nie był przeszedł.
<laughs>
O, tu miał ładną Gucio sytuację.
Nie, nie. Gucio jeszcze musi się podszkolić.
O, o tutaj dyskutowanie kto jakie błędy zrobił.
Mm. No, ale zazwyczaj to wy obydwaj robiliście błędy, ale przynajmniej się nie kłóciliście. Na obozie się nie kłóciliście.
Ukryta kamera. Ukryta kamera. <laughs>
Jak zwykle. O!
O, poranne kąpiele codzienne.
Temperatura wody ile? dziesięć stopni?
Tak zimno było wtedy, pamiętam.
Lodowata, to był akurat dzień najbardziej lodowatej wody. Tak jak wtedy, z tego co mi wiadomo, co...
To ci klapek uciekł.
No, klapek weź.
<laughs>
Ech. O, nurkowanie.
To był... O, nurek!
Uuu, zimniutko było.
Ale jak się... O, klapek!
O, hej! Nie przypominaj mi tego.
<laughs> Zachwiał się.
Uderzyłem się wtedy jeszcze w palec. O, Gucio.
O, Gucio nadchodzący.
Mm.
O.
Ty też już się zamoczyłeś.
No, wtedy była moc.
O, teraz się będziemy mydlić, namydlać.
Mydlić. Mydełko fa.
O, moje słynne zanurzenie.
Tu idzie.
<laughs> To nie idzie jak jakiś Titanic czy co.
Człowieku. Tutaj przy tobie to jest pikuś.
Santa Monica. O, już pakowanie się i wyjazd. Ostatni dzień tego pięknego obozu.
No, pod namiotami.
No.
No, to był fajny było.
No, fajnie mi się jak młodochorom czy coś takiego podbijaliśmy.
Młoda chora.
Młoda chora albo Kubiesówka, no do pana Miecia.
Kubisów. Do pana Miecia. Tak, pan Mieciu.
Ach, ten pan Miecio.
Bez nóg.
Miał, miał kopyta takie. Na piętach chodził.
O, tutaj trzeba było delikatnie, jak to Grzesiu podkreślał.
No. <laughs> My Słowianie. <laughs> Ubijanie masła.
Nie, ubijanie muszek. Czyszczenie. O, tutaj już wszyscy bagaże. O, nasz namiocik.
No, a dziku jak zwykle zapomniał koszulki wyjąć. O grill.
Nasz grill.
Łazienka.
Łazienka i dla owieczek.
I kojec dla owieczek. A w kiblu ostro śmierdziało.
O, powrót na peron już. Droga na peron.
Do rycerki. Mogli trochę zadbać o ten peron, czy jak to można, stację.
Dokładnie. Stację. O, rycerka jeszcze przy.
No, to już niektóre przystanki tramwajowe w Warszawie wyglądają lepiej.
No, ale rozkład jest.
Rozkład. To ty, co wtedy dostałeś lipę.
Zasiedzenie.
Tu już koleje śląskie.
To już droga do Katowic.
No.
Wygodna droga. Miło.
Trzygodzinna.
Ale miło było.
No.
O.
Katowice, jak zwykle,
Przed, przed decyzją, przed dowie-, dowiedzeniem się
że uciekły nam dwa pociągi.
i sprzedano złe bilety.
Multum godzin siedzenia pod schodami. O.
O, tutaj droga na P K S. Nie, to już po.
Nie, tu już w P K S jesteśmy, proszę bardzo.
No.
Walczyliśmy, czekaliśmy dwie godziny na P K S.
I d-, jechaliśmy na zachodni.
No to ty szukałeś chyba wtedy poduszki czy co?
Klimatyzacji.
A, klimatyzacji.
Jak się włącza.
No. Tu do Częstochowy, a stamtąd ten...
Do, prosto do Warszawy.
Ciekawe.
Na zachodni.
Pamiętam, poszedłem do ty...
Długa droga była. A, tu Częstochowa, no. Ty już tu spałeś w autokarze, my wyszliśmy na dwór. Ja wyszedłem, to wszyscy nagle wyszli.
Dobrze, dobrze mnie nie budziliście.
No, pusty peron w ogóle. Częstochowa nocą to jak jakaś wieś, której nie każdy Polak potrafi pokazać palcem na mapie. Mm.
Widać, na peronie byliście. O, Katowice.
No.
Tu jeszcze, jak szliśmy.
No, co się spytaliśmy tych dwóch.
Fajnych dziewczyn. <laughs>
Gdzie jest P K... P K S? No.
No, auto, P K S autobusowy.
Czy nie?
Tutaj dyskutowanie.
Ech. No, dyskutowanie i wspominanie naszych fajnych chwilach, no.
Chwil.
Stojący edzio, oczekujący autobus, no Dorotka, jak zwykle. Próbowała coś udowodnić i jej coś nie wyszło.
<laughs>
O, w kolejce do autokaru tyle ludzi było, a my ile?
Trzy minuty i weszliśmy.
Hmm, w ogóle nikogo praktycznie nie było w tym autokarze.
Krzysiu weszedł i załatwił wszystko. O, tu jest zachodni, trzecia w nocy.
Zachodni, czekaliśmy na naszego przyjaciela z Woli.
Tomcia. Przyjechał nam
No.
dać klucze. O, tu na, na wschodniej kiwaliśmy.
Klucze. No. Nasza kochana S K M K.
Do wschodniej.
Warszawska już kolej.
Wschodni. O, tu już droga do...
Wschodni. Już koniec. Niedługo.
Droga do tego. O, to ty, Jozin.
Do domu droga.
Droga już do domu.
No.
Było bardzo fajnie.
Rodzice odbierali nas. Fajnie było.
Co jeszcze raz?
Do widzenia.